Komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Państwa, witam Cię, Darku. Przed nami fantastyczny mecz.
no i Van Persie. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Czeka na nadbiegających kolegów. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Oddał strzał głową. Ma szansę! Spójrzmy, czerwone diabły w ataku. Czy to strzela? Odbił piłkę. Czy to uderza? Ach, dosięgnął piłki, brawo. Będzie rzut rożny. Ryzykowna, ale udana interwencja. Czy to uderzenie w stronę bramki? Rzut rożny. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
I znów udane wejście Rio Ferdinanda.
Hernandez. Spójrzmy przy piłce, prawdziwy killer. To musi być gol! Van Persie. Uderzenie. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Young. Hernandez. Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Dobra okazja! Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. No i wślizg. Valencia. To był pojedynek ekspresu z osobowym.
Szybszy był rzeczywiście dużo od obrońcy.
Pizda.
Bandrowski. Ładne dogranie. Czy... No, strzela! Sędzia sygnalizuje rzut rożny. No, na niego obrońcy przeciwnika muszą dzisiaj uważać. Ostatnio ma niesamowity ciąg na bramkę. Ładnie piętą dograł. Bandrowski. Dobra piłka teraz do kolegi. Ach! Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Valencia. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Skutecznie dograł do kolegi. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Smalling. Valencia. Van Persie. Ależ ładne techniczne zagranie. Atak Manchester United. Plizga. Świetnie zagrał. Podanie w pole karne. Dostrzegł partnera. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie. Koledzy będą mu wdzięczni. Brawo, ładnie podał. Niestety za krótkie podanie. Oddaje strzał. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Van Persie. Tracą piłkę. Będą kontratakować. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Robin Van Persie teraz. Spójrzmy, czerwone... No z tak daleka. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Ryzykownie, ale udanie. Udane podanie. Strzela! Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Plizga.
Bandrowski. Przekazał piłkę partnerowi. Janko. Groźnie, ale zdążyli na czas. Valencia. No, już blisko pole karne. Michał Pazdan. Evra. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Ale ślicznie uderzył. Rezultat do przerwy 0-0.
Po pierwszej połowie mamy remis w tym meczu. Jesteś zaskoczony?
Nie, nie jestem. Żadna z drużyn nie przeważała. Manchester United, fantastyczna atmosfera, świetny doping. Przed nami druga połowa spotkania. Smalling. Blisko już do bramki. Znakomicie, w tempo. Dobrze pomyślał, ale rozszyfrowali to obrońcy. Przechwycili. Świetne podanie. Czy to Robin Van Persie? Bardzo dobre podanie. Ładnie, Manchester, to może być gol. Michał Pazdan. No znakomicie, co teraz? Będzie strzelał? O, ależ wolej, ależ pięknie. Grał jak w transie, aż nie wierzę, że pierwszy raz skapitulował.
Rzeczywiście w wielkiej formie jest, jak nasz bramkarz na Mistrzostwach Europy w Austrii. Korzystał napastnik z tego prezentu. Bramkarz odbił piłkę wprost pod jego nogi.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę. No i Van Persie. Smalling. Valencia. Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. A jednak słupek! Teraz Van Persie. Hernandez. Dobrze próbował, ale stracił.
Ślizgiem chce przerwać akcję. Ryzykowna, ale udana interwencja. Dobrze podał. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ależ piękna bramka. Znakomite to uderzenie widzimy w powtórce. Rewelacyjnie złożył się do tego strzału.
Strzał nie do obrony dla nikogo. Wypuścił tę piłkę z rąk, a napastnik drugiej szansy już nie zmarnował.
Van Persie. Evans. Hernandez. Curry. Podanie. Może dośrodkować. Mamy centrę. Niestety nic. Szansa! Zdobywają bramkę. Rafał Grzyb. Michał Pazdan. No, zastanawia się, czy nie strzelać. I Smolarek. Ach, kapitalne podanie. Dobra okazja. Dobrze zablokował. O la la, jaka bramka! Powiększają przewagę tą bramką. Różnica między tymi drużynami jest coraz większa. Zaskakująca decyzja trenera. Nieczęsto się to ogląda. Aż potrójna zmiana. Hernandez. Carrick. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Ładnie dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele.
Smalling. Wspaniale przechwycił. No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce. Robin Van Persie teraz. Czeka na nadbiegających kolegów. Czy to wykorzysta? Strzela! Oddał piłkę. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. Zdecydował się na strzał. I mamy gola, proszę państwa. Mamy powtórkę bramki i przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali, nawet na remis. Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Hernandez. No, udało się przejąć. Frankowski. Ślizgiem próbuje. No i przejęli w ostatniej chwili. Evans. Van Persie. Evra. Hernandez. Ależ podanie. Dośrodkowo. Dobra główka. Tak strzelając nie zmniejszą przewagi rywala. Będzie zmiana zawodnika. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Jest okazja. Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Teraz Van Persie. I będziemy mieli wrzut z autu. Van Persie. Czy to wykorzysta? Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
Frankowski. W ostatniej chwili przejęli. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Evra. Bardzo dobre podanie. No, dobre. Oddaje strzał. Jest gol! Ta bramka, którą oglądamy w powtórce, niewiele zmieni w ich sytuacji.
Na ogół mówi się, że jest to gol honorowy, ale bardziej w tym przypadku trzeba powiedzieć gol na otarcie łez.
Plizga. Euzebiusz Smolarek teraz. Pięknie podał. Za szybko stracili. Smalling. Evra. Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu. Koniec. Chyba co do tego, Włodek, będziemy zgodni. Mecz się mógł podobać.
Było parę ciekawych akcji, były bramki, walka od początku spotkania.